Te trzy słówka w języku hiszpańskim na bank ci się mylą, bo większość osób je myli, ale spoko, już idę na ratunek i sobie zaraz je jakoś skojarzymy, żeby je zapamiętać. Będziemy mieć tutaj takie trzy słówka. Mujer, mejor, mayor. One nam się mylą, bo są do siebie podobne w pisowni. W wymowie, no to troszkę też. Ale dobra, zaczynamy sobie od mujer. Mujer, czyli kobieta albo żona. Mujer. Z czym możemy to sobie w ogóle skojarzyć? Mujer. Z moherowym beretem. Kto nosi moherowe berety? No babcie. Tak mówimy na babcie. Mujer, moher, mujer. No i to mamy kobietę. Teraz mayor, bo jest troszkę łatwiej. Mayor, czyli starszy, możemy sobie kojarzyć z tym stopniem wojskowym, nie? Że ktoś jest majorem, czyli wiecie, no tam starszym, nie? No to tak mamy mayor. I teraz najgorszy, bo mamy mejor. Teraz jak to można skojarzyć? Mejor, mejor, czyli lepszy. Tutaj no to mamy tak, bien, mejor, lo mejor, chociaż to mejor może też nam się kojarzyć z mayor, więc no tutaj już jest troszeczkę complicado, więc najlepiej może zapamiętajmy sobie jakieś zdanie. Eres el mejor, eres la mejor, jesteś najlepszy, jesteś najlepsza. El mejor do chłopa, la mejor do baby i tak będziemy mieć. Jesteście los mejores, bo umiecie to zapamiętać teraz. No, które słówka Wam się jeszcze tak mega mylą? Dajcie mi znać w komentarzu i coś pomyślimy, żeby je zapamiętać.